Okej, moi drodzy, to dzisiaj zobaczymy sobie odcinek czterdziesty ósmy Skibidi Toilet. Zapraszam serdecznie. Fanmade'owy od K dwa B, ale całkiem graficznie fajnie to wygląda. Już nie jest tak strasznie tragicznie, już jest trochę lepiej moim zdaniem. Mamy Tytana, który będzie walczył z oktopusami, z ośmiornicami, z toilety, toiletami. Kozacko to wygląda, patrzcie. Naprawdę, pod względem wizualnym to już fajnie, troszkę przy, już bliżej, bliżej tego DaFuq Boom, tak? Przypomina to już troszkę lepiej, troszkę bardziej, więc mnie to bardzo cieszy, że, że akurat mogłem, <clears throat> mogę to oglądać. Patrzcie, co tu się dzieje. Najlepsze to są te głowy, co wychodzą. Patrzcie, pyk, uciął głowę i dobra jest. Nie ma. Ale tutaj jest, popatrzcie, jest G-Man. G-Man się pojawia. Tytan, T V-Man kontra G-Man ulepszony. Wow, to czterdziesty dziewiąty odcinek będzie naprawdę mega kozacki. Całkiem niezłe, takie pięć na dziesięć bym powiedział. No, myślę, że jest progres w tworzeniu, w wizualnym aspekcie, jeżeli chodzi o Skibidi Toilets fanmade'owy.